O mały włos, a nie mielibyśmy kuchni. Ale zacznijmy od początku. Zdecydowaliśmy się na kuchnię z Ikei, no bo wiecie, w siódmym miesiącu nie za bardzo można czekać na stolarza, który nie wiadomo kiedy przyjdzie, będzie za parę miesięcy, albo się opóźni, albo coś. Chcieliśmy gotową kuchnię na już. Zwłaszcza, że chcieliśmy się wprowadzić przed porodem do mieszkania, więc mieliśmy dosyć mało czasu, chcieliśmy się jeszcze rozpakować, no i wiecie, jakby bez kuchni, no to słabo tak mieszkać. Jak już widzieliście w pierwszym odcinku, kiedy miałam zamawiać kuchnię, nagle się okazało, że jest mnóstwo problemów, że nie mogę jej zamówić, bo coś tam się nie zmieści i w ogóle. Wychodzi na to, że dużo zależy od tego, na kogo się trafi, bo później trafiłam do innej pani, która była dużo bardziej doświadczona. Powiedziała, że wszystko się zmieści, że nie ma żadnego problemu, projekt wygląda super, wystarczy kuchnię kupić i wystarczy czekać na dostawę i montaż i kuchnia będzie gotowa. Od zakupu do dostawy minęły trzy tygodnie, a dwa dni później weszli panowie i zaczęli montować kuchnię. Zamówiliśmy kuchnię z montażem, bo nie wyobrażam sobie robić tego samodzielnie. Nie mówię nawet o składaniu szafek, ale wycinanie dziur w blacie, jestem pewna, że coś by poszło nie tak. No nie. Montaż trwał dwa dni, poszło to bardzo sprawnie. Panowie byli dwa razy po osiem godzin. Gdybym robiła tą kuchnię jeszcze raz, to na pewno poszłabym do tej samej pani i umawiałabym z nią spotkania kolejne, jeśli musiałyby takie być. Nie chodziłabym cały czas do nowych osób i żeby tak zrobić, to trzeba tam albo zadzwonić, albo pójść osobiście, bo na stronie niestety nie da się wybrać, z kim chcemy mieć konsultację. Drugą rzecz, którą bym zrobiła inaczej, to montaż zrobiłabym we własnym zakresie, oczywiście nie własnymi rękoma, ale zrobiłabym tak, że zadzwoniłabym do tego pana, który u mnie był i umówiłabym się z nim prywatnie. Jeśli szukacie osób, które robią takie rzeczy, to po- polecam sprawdzać grupy na Facebooku, bo tam jest dużo takich osób, które się ogłasza i warto z tego korzystać, bo wychodzi taniej. Tak czy inaczej, ja z naszej kuchni jestem bardzo zadowolona, wyszła świetnie. Chętnie pokażę Wam w całej okazałości, jak wygląda ta kuchnia, bo jest kilka smaczków, z których jestem dumna, bo sama je wymyśliłam. Generalnie zaprojektowałam tą całą kuchnię sama, więc w ogóle jestem z niej dumna, ale jeśli będziecie chcieli, to Wam ją pokażę.